Muszą ratować świat przed złem, ale nawet oni potrzebują w swoim życiu trochę romansu.
Okay so far? You like it?
It'll do.
Witamy w WatchMojo Polska, a w dzisiejszym odcinku odliczamy nasze typy dziesięciu komiksowych związków.
I hope I make it through this, so I could see Peter Parker's face one more time.
Przyjrzymy się najlepszym relacjom z supermocami w tle, zarówno w komiksach, jak i filmach czy telewizji.
I mean, some things have to be private, even for a crime fighter.
Jedynym warunkiem jest to, że przynajmniej jeden członek związku to superbohater czy złoczyńca.
We could be partners in crime. The perfect power couple.
Numer dziesięć. Starfire i Dick Grayson.
Earth is full of amazing things too.
Best planet I've ever been to.
Starfire to jedna z najbardziej uwodzicielskich postaci uniwersum D C. O jej względy zabiegało kilku, ale to Dick Grayson, czyli pierwszy Robin, ostatecznie zdobył jej serce.
Starfire. I think, uh, it's awesome the way you shoot starbolts.
Yes?
Raz prawie się pobrali, ale Raven przerwała ceremonię. Starfire, księżniczka z kosmosu, odegrała dużą rolę w życiu Robina i pomogła mu stworzyć własną tożsamość, a ponadto jej błoga ignorancja ludzkich zwyczajów czyni ją jeszcze bardziej ujmującą.
On my home planet, such explosions would mean the Gordanians were attacking. You are certain Earth is not under attack?
Numer dziewięć. Jane Foster i Thor.
And your relationship to him. I've never met him before.
Until she hit him with a car.
I grazed him.
Jane Foster musi mieć coś w sobie, skoro skradła serce Thora. W komiksach zakochuje się zarówno w doktorze Donaldzie Blake'u, jak i Thorze, nieświadoma, że Blake to tajna tożsamość Thora. W uniwersum filmowym wygląda to nieco prościej. Thor nigdy nie miał alter ego i zarówno on, jak i Jane czują to coś, mimo że pozostają w związku na ogromną odległość.
Your world is one of the nine realms of the cosmos, linked to each other by the branches of Yggdrasil, the world's tree.
Thor wydaje się być wiernym gościem, a geniusz i cierpliwość Jane pasują idealnie do jego hałaśliwej osobowości.
You said you were coming back.
I know, I know, but the Bifrost was destroyed. The nine realms erupted into chaos, wars were raging, marauders were pillaging. I had to put an end to the slaughter.
As excuses go, it's not terrible.
Numer osiem. Pepper Potts i Iron Man.
What are you thinking?
What?
What are you thinking?
Hey, I'm thinking I'm busy and you're angry about something.
Ten związek wykracza daleko poza stereotypowe relacje na linii szef-asystentka. Romans Pepper i Tony'ego nie jest tak wyraźny w komiksach, ale w uniwersum filmowym jest kluczowym elementem.
Let me just stop you right here, okay? Because mm-hmm. if you say I one more time, I'm gonna actually hurl something at your head, I think.
Autodestrukcyjna natura Tony'ego jest regularnie kontrolowana przez Pepper, mającą poczucie odpowiedzialności za Starka, a ich relacje z czasem się rozwijają. Ich związek został oficjalnie ogłoszony w drugiej części Ironmana.
Weird.
No, it's not weird.
It's okay, right?
Yeah.
Run that by me again.
I think it was weird. You guys look like two seals fighting over a grape.
Numer siedem. Liz Sherman i Hellboy.
Liz!
W przeciwieństwie do komiksów, gdzie Liz i Hellboy są tylko przyjaciółmi, ich związek jest ważny dla świata filmowego.
I'll never give up on you.
Liz i Hellboy są członkami Biura Badań Paranormalnych i Obrony. Jak wszystkie dobre relacje superbohaterskie, mają w sobie wsparcie i ratują się nawzajem. W drugiej części z Ronem Perlmanem Liz jest w ciąży, a Hellboy stawia przede wszystkim na bezpieczeństwo swojej ukochanej.
'Cause you're gonna be a father.
Numer sześć. Kobieta Kot i Batman.
Shall we give this matter further consideration over dinner tonight?
Oh, what a perfectly lovely idea.
Jako milioner playboy Bruce Wayne rzadko jest przypisywany jednej kobiecie, jednak jako Batman wydaje się być zakochany w czasem złej, czasem dobrej kobiecie kot.
Meow.
Często działają razem, by osiągnąć wspólny cel i podtrzymywać złożoną relację.
Give up this life of crime, Catwoman. Allow me to help.
Czasem relacja wykracza poza ich bohaterskie persony, a Bruce Wayne i Selina Kyle angażują się w romantyczne wątki nie tylko w jednej historii.
I have the strangest feeling that I am about to be utterly and madly carried away.
Chociaż przestępcze zapędy kobiety kot często ścierają się z poczuciem sprawiedliwości Batmana, wydaje się, że jest jedyną kobietą zdolną poskromić zarówno Batmana, jak i Bruce'a Wayne'a. Numer pięć. Jean Grey i Cyklop.
I keep feeling something terrible is about to happen.
I would never let anything happen to you.
Związek Jean Grey i Scotta Summersa jest głównym punktem fabularnym w prawie każdym przedstawieniu postaci X-Men.
You gonna tell me to stay away from your girl?
Well, if I had to do that, she wouldn't be my girl.
Na początku wszystko idzie powoli, potem są coraz bliżej, aż w końcu zostają parą.
Do you, Scott Summers, take this woman to be your lawfully wedded wife?
I do.
W ich nienormalnym świecie oboje dają sobie nawzajem wszystko, dopóki nie pojawi się Feniks. Po tym jak Feniks zniszczy Jean, Cyklop nigdy tak naprawdę nie będzie w stanie się otrząsnąć.
I am Phoenix!
Numer cztery. Sue Storm i Reed Richards.
How have you been?
Never better.
Członkowie Fantastycznej Czwórki poznali się i związali, zanim zostali superbohaterami. Sue poznała Reeda, kiedy przeprowadziła się do Kalifornii, by tam studiować.
Remember our first date here? God, I was nervous.
Zdolności nabyte przez promieniowanie nie oddaliły ich od siebie, a ich supermocny syn Franklin działa jak kompas dla ich związku. Fakt, że są ze sobą od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego czyni ich związek jednym z najspójniejszych w historii komiksu.
Numer trzy. Harley Quinn i Joker.
Oh, come on, Puddin'. Don't you want to rev up your Harley? Vroom, vroom. Ah!
Związek Harley Quinn i Jokera to jedna z najbardziej złożonych relacji w całym uniwersum D C, a sam Joker często fizycznie i emocjonalnie nadużywa zwariowanej Harley.
You're wrong! My Puddin' does love me, does!
Mimo że uczucie wydaje się często jednostronne, nie można zaprzeczyć, że Harley stała się ważną częścią życia Jokera. Tylko ją w pełni toleruje, a kiedy działają razem, Batman może mieć naprawdę twardy orzech do zgryzienia.
And now you're gonna die and make everything right.
Numer dwa. Mary Jane Watson i Spider-Man. Gwen Stacy mogła być pierwszą miłością Petera, ale nikt nie miał na niego większego wpływu niż sąsiadka Mary Jane Watson.
I wanna act on stage.
Really? Well, that's perfect.
Początkowo zbliżyli się dzięki cioci May, ale ich relacje rozwinęły się po śmierci Gwen z rąk Zielonego Goblina. Wtedy Mary Jane stara się pocieszyć Petera.
Lucky for you, I'm here to help.
W końcu pobrali się w dwudziestym pierwszym numerze The Amazing Spider-Man Annual, jednak zaangażowanie Petera w bycie Spider-Manem jest źródłem ich ciągłego napięcia.
You once told me you loved me. I let things get in the way before. There was something I thought I had to do. I don't have to.
Zanim przedstawimy dzisiejszy numer jeden, oto kilka wyróżnień. Numer jeden. Lois Lane i Superman.
You okay?
Uh-huh.
Well, good night.
Lois Lane i Superman utrzymują skomplikowane relacje od pierwszego pojawienia się w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Lana Lang, pierwsza miłość Supermana, i Clark Kent, czyli alterego Supermana, czasem komplikują ich związek.
Um, Lois, we uh, did, did have a date tonight, uh, remember?
Oh.
Lois?
W niektórych wersjach Lois zdaje sobie sprawę, że Clark to Superman, w innych jest nieświadoma.
Look, I'm Clark Kent. No, I'm Superman!
Ich związek to złoty standard w komiksowych relacjach. To nadal główny wątek fabularny serii Supermana. Lois jest kluczową postacią we wszystkich adaptacjach Człowieka ze Stali.
I owe you one.
I'd say an exclusive interview would just about even us up.
Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.